Cześć! Dzisiaj pogadamy o jednej z absolutnie fundamentalnych zasad, które rządzą naszym wszechświatem. Mowa o zasadzie zachowania energii. To jest, no, to jest klucz do zrozumienia praktycznie wszystkiego. Od tego, dlaczego jabłko spada z drzewa, po to, jak poruszają się planety. No to co? Zaczynamy!
Dobra, wejdźmy od razu w samo sedno. Pytanie brzmi, czy da się tak po prostu, pstryk, stworzyć energię z absolutnie niczego? Wyciągnąć ją z kapelusza jak jakiś magik? No więc odpowiedź jest krótka i jednoznaczna. Nie, niemożliwe. A w drugą stronę, czy można ją tak po prostu zniszczyć, żeby zniknęła na zawsze? Też nie. I to jest właśnie cała magia tej uniwersalnej zasady. Energia nie bierze się znikąd i nigdzie nie przepada. Ona po prostu zmienia swoją postać. I wiecie co? Jeśli zrozumiemy tę jedną, jedyną regułę, to nagle zaczynamy rozumieć całą masę zjawisk. Ruch planet, działanie silników, a nawet to, dlaczego spadające jabłko z każdą sekundą jest coraz szybsze. To jest naprawdę zasada numer jeden. Okej, szybkie przypomnienie z poprzednich tematów. Co to jest praca w sensie fizycznym? To nic innego jak proces przekazywania energii. Gdy pchamy na przykład ciężką szafę, to wykonujemy pracę i tym samym ładujemy tę szafę energią. Prosta zależność? Wykonana praca równa się zmianie energii tego obiektu.
W mechanice możemy sobie wyobrazić, że energia jest jak jakaś substancja, którą trzymamy w dwóch głównych kieszeniach, albo jak woda, którą przelewamy między dwoma kubkami. Zobaczmy, co to za kieszenie.
No więc tak, pierwsza kieszeń to energia potencjalna. Można o niej myśleć jako o energii zmagazynowanej, takiej na później. Im wyżej coś się znajduje, tym więcej ma tej energii. Druga kieszeń to energia kinetyczna, energia akcji, energia ruchu. Ona zależy od prędkości. Im coś porusza się szybciej, tym więcej ma energii kinetycznej.
I tu dochodzimy do absolutnego sedna. W takim idealnym, laboratoryjnym świecie, który nazywamy układem izolowanym, czyli bez tarcia i oporów powietrza, suma energii z obu tych kieszeni jest zawsze taka sama. Zawsze. Energia może sobie swobodnie przepływać z kieszeni potencjalnej do kinetycznej i z powrotem, ale ich łączna zawartość się nie zmienia. Dobra, tyle gadania o teorii, zobaczmy, jak to wszystko działa w praktyce. Weźmy prosty, zimowy przykład, który każdy zna. Zjazd na sankach z górki. Wyobraźmy sobie, że stoimy z sankami na samym szczycie. Nie ruszamy się, więc prędkość jest równa zero. A to oznacza, że energia kinetyczna też jest równa zero. Za to wysokość jest maksymalna, prawda? Więc cała nasza energia jest zmagazynowana w tej pierwszej kieszeni, jako energia potencjalna. To jest nasz kapitał początkowy. No i ruszamy. Co się dzieje? Wysokość maleje, więc ubywa nam energii potencjalnej. Ale czy ona znika? Absolutnie nie. Ona zamienia się w prędkość. Każdy jeden dżul energii potencjalnej, który tracimy, staje się dżulem energii kinetycznej. W połowie stoku mamy więc idealny remis, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
A na samym dole? No cóż, wysokość jest zerowa, więc cała nasza energia potencjalna została wydana. Kieszeń numer jeden jest pusta, ale za to prędkość jest największa. Cały ten kapitał ze szczytu został przetransferowany do kieszeni numer dwa, czyli energii kinetycznej. To jest po prostu idealna ilustracja tej przemiany.
Okej, przejdźmy teraz od obrazków do konkretów. W fizyce jest to piękne, że takie zjawiska można bardzo precyzyjnie opisać za pomocą liczb i wzorów. Zobaczmy, jak to się robi.
Energię potencjalną grawitacji, czyli tę związaną z wysokością, liczymy ze wzoru m razy g razy h. Proste. M to oczywiście masa obiektu w kilogramach, h to wysokość w metrach, a g to przyspieszenie ziemskie. Dla ułatwienia rachunków często przyjmuje się, że to jest około dziesięć. A energia kinetyczna? Wzór to masa razy prędkość do kwadratu i to wszystko podzielone przez dwa. I tu uwaga, bardzo ważna rzecz. Prędkość jest podniesiona do kwadratu. Co to oznacza w praktyce? Ano to, że jeśli podwoimy prędkość, to energia kinetyczna wzrośnie aż czterokrotnie. Prędkość ma tu gigantyczne znaczenie.
Dobra, to policzmy coś prostego. Mamy piłkę, waży jeden kilogram i spada z wysokości trzech metrów. Pytanie, o ile zmalała jej energia potencjalna? Najpierw, jak zawsze, wypisujemy dane. Masa jeden kilogram, wysokość trzy metry. No i podstawiamy do wzoru.
Rachunek jest banalnie prosty. jeden razy dziesięć razy trzy daje nam trzydzieści. trzydzieści czego? Dżuli. Oznaczamy je dużą literą J. To jest standardowa jednostka energii, tak samo jak pracy. No dobrze, ale co ta liczba tak naprawdę oznacza? To jest właśnie kluczowe. Piłka spadająca straciła trzydzieści dżuli energii potencjalnej. Ale te trzydzieści dżuli nie wyparowało. Zgodnie z naszą zasadą, dokładnie taka sama ilość energii musiała się gdzieś pojawić. I pojawiła się właśnie w postaci energii kinetycznej, która tę piłkę rozpędziła.
Do tej pory wszystko było takie piękne i idealne. Ale chyba wszyscy czujemy, że prawdziwy świat tak do końca nie wygląda, prawda? Zobaczmy, jaka jest różnica.
W rzeczywistości mamy przecież tarcie, mamy opór powietrza i te siły działają trochę jak hamulce. One powodują, że część tej naszej pięknej energii mechanicznej, czyli sumy potencjalnej i kinetycznej, zamienia się w ciepło. To jest właśnie powód, dla którego płozy sanek po długim zjeździe są ciepłe w dotyku. Energia całkowita się zgadza, ale część ucieka nam z tego prostego mechanicznego układu.
I jeszcze jedna super ważna uwaga techniczna. Precyzja. Wszystkie te wzory, o których mówiliśmy, działają poprawnie tylko wtedy, gdy używamy odpowiednich jednostek z układu S I, czyli masa musi być w kilogramach, a odległość w metrach. Jeśli ktoś wstawi masę w gramach, wynik będzie tysiąc razy zły, także o tym trzeba pamiętać.
Dobra, podsumujmy to, czego się nauczyliśmy. Zobaczmy, jak wygląda taki podstawowy zestaw narzędzi do rozumienia i obliczania przemian energii.
Mamy więc wszystko w pigułce. Związek między pracą a energią, wzór na energię potencjalną, która zależy od wysokości, wzór na energię kinetyczną, która zależy od prędkości i wreszcie najważniejsza zasada. W idealnym świecie energia potencjalna z początku równa się energii kinetycznej na końcu. To jest absolutny fundament mechaniki.
Mam nadzieję, że teraz, gdy następnym razem zobaczycie spadający liść, pędzącą kolejkę górską, czy po prostu rzucony kamień, zobaczycie coś więcej. Zobaczycie ten niewidzialny taniec energii, jej nieustanną przemianę z jednej formy w drugą. Dzięki za uwagę.